Siema, z tej strony Glitchy, a to jest ponownie S C P The Endurance. Lecimy, bez przedłużenia lecimy sobie po prostu noc czwartą, zobaczmy, co nowego nas tutaj czeka. Dobra, na sam start odpalamy komputerek, aby przekonać się, jakie nowe potwory na nas czyhają. Dobra, słyszałam coś. Nie, nie to. Kuźwa, czy on już jest? To chciałam. Git good. No nie za dobrze mi poszło. Teraz te początki tym bardziej będą takie trudniejsze. Wow, no ale ciekawostkę rzuciłaś po prostu. Że, co, że im dalej, tym trudniej, kto by się spodziewał. E, czego nie widziałam? Czy... Dobra. <laughs> Coś dzisiaj chyba nie jest mój dzień. W sumie to dopiero co wstałam. Nie chcę, aby to było moje wytłumaczenie, ale... Zobaczmy.
Kuźwa, no ja muszę. No albo ten, albo ten, ta. A, zjebam. To jest masakra teraz ta noc. Nie widziałam póki co chyba nikogo nowego. Kuźwa! Niechcący. A, nie ma nic nowego. Dobra, ten będzie mnie wkurwiał. Dobra, tu jest ten na razie. Dla skoro tu jest ten... Musisz? Jezu, miesza mi się kompletnie wszystko. Noż... Nie tu. Gwiazdka, y, gwiazdka, D, U. No, śpie... Zajebiście. Przestań! Jakie to denerwujące.
Widzę, że się namęczę dzisiaj. Nie wiem, czy zdążę to w ogóle dzisiaj zrobić, bo obiecałam bratu ubrać z nim choinkę w ogóle, jak wróci z kościoła. Więc najwyżej w inny dzień. T, W, P, no nie, no. Już. T, U, H. Chyba źle. T, W, P, U, H. W, C, D, trzy, cztery. W, C, D, trzy, cztery. Już ten. Wyszło. W, C, D, trzy, cztery. Nie. A zapomniałam o tym kółko czy krzyżyk. W, C, D, cztery. Maska. Wypieprzaj, wypieprzaj. Dobra. Tu. O, nie chciałam, tak? Nie. Dobra.
Oj, nie, nie chciałam Xa. Nie, nie chciałam. Fuck. Jebać. Ło. Co się odjebało? P, D, R, N, T. Dobra. Czy ty jesteś... Zrobimy sobie tak. Teraz tak. O nie! Nie! Czy ja mam... Dobra, przyznaję, nie pilnowałam cię. Ale już było znacznie lepiej. Prawie czwarta. Więc już postępy jakieś w tej nocy są. Jak zwykle na sam początek trochę energii oszczędzić. W, C, bodajże L tu jest? Q albo dziewięć J. W, C, L, Q, J. A bez okularów. A jednak wzrok nie taki zły. Nie! Q, Q, C, L, Q, J.
W, C, L, Q, J. Dobra, Sepolas. Tutaj Sepolas. A, a doktorka nie patrzyłam. Gdzie on by mógł być? Tak, już, dobra. Te, teraz to obu zgubiłam. Dobra. Y, nie wiem, może... A. Pogubiłam się kompletnie już. No, jest. Znowu. Ding. Kiedy chcesz dobrze, a dostajesz po dupie. A, a komputer. N siedem i w cztery. Tu jest. O, a tu jest, dobra, ładnie się stentegowali, dobra. Ten jest tu, a ten tu. Już se poszedł. Akurat raz, kiedy znalazłam S C P zero czterdzieści dziewięć. Ja tu wrócę na, albo później, albo następnego dnia, bo mówię, coś mam jeszcze do zrobienia. Y, a nagrywam póki co prawie pół godziny.
O ty! Chciał mnie przechytrzyć. Dobra, poszukajmy doktorka na kamerach. Kurde, nie powinnam gasić wszystkiego, kiedy nie wiem, gdzie tamten jest. W C H D R. Przynajmniej hasło w miarę łatwe. Dobra. Pierdol się. A, ten se poszedł. Tu jest. Weźcie mi tak pierdolę. Dobra, doktorek. Nie ma go tutaj. Ty, ale tu jest otwarte. On mógł się gdzieś, kuźwa, przedostać się. O, zjebałam. O! Myślałam, że drugie drzwi są zamknięte. Kuźwa, a miałam łatwe hasło. Dobra, najpierw sprawdźmy, gdzie tamci są, znaczy są pewnie tam, gdzie zwykle. V X cztery U N. Właśnie tam było dobrze, bo miałam łatwe hasło. Dobra, tu, tu zamknę od razu.
Nie. O, misio. On nie jest taki zły, ale jednak wkurzający. Nie! Doktorek. Pierdol się. O! Dobra. Tego tam zamknę. X cztery U N. No właśnie, teraz by mnie zabił. O kuźwa! A już miałam... A. No i chuj, mogę zaczynać od nowa. Teraz zabij mnie, bo doktor i tak po mnie idzie. Przynajmniej będzie szybciej. Bo już chyba nie da się zapobiec, jak on wejdzie do windy, co? F L dziewięć. Nie. F pięć A dziewięć. Trudno tak z daleka widzieć. O, chyba źle wpisałam. F pięć wykrzyknik A dziewięć. A no, trzy wpisałam zamiast pięć. Nie ufam ci. A kamerę mam tu. Na czas, kiedy tam przyjdzie. Kuźwa. No i będzie mi przeszkadzał, co?
Myślę, że to rozsądnie, aby mieć właśnie tak kamerę przy otwartej windzie. Wtedy będę widziała, jakby tam już był. Wykrzyknik A dziewięć. Really? A mnie denerwujesz. A mnie dzisiaj on denerwuje. Jeszcze nigdy chyba tak często mi nie przychodził jak teraz. Teraz patrzymy na tą kamerę. Mam chyba za mało procent. Pierdol się. Aha, no jestem zgubiona. Nie no, drzwi nie zamknę, to niepotrzebnie się w ogóle gapię. Pozostało czekać. Ale raczej nie, było raczej za wcześnie. Jak mnie gardło boli, to niemożliwe, naprawdę. Jestem chora teraz po prostu. Szósta! Udało się! We did it! We did it! Noc czwarta za nami. Jestem ciekawa, ile tu jest ogółem nocy. Czy będzie pięć jak we FNAFie? Chociaż widzę dodatki. Zobaczę co. A, to jest ten opis S C P. <coughs> Więc jestem ciekawa, czy będzie pięć nocy jak we FNAFie, czy będą jakieś noce dodatkowe, czy to nie będą dodatkowe, ale po prostu będzie więcej. Yy, zobaczymy z czasem, tak? Na razie dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się na ra- następnym razem. Cześć!